Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. No i jak jest 21 lat, to ja musiał bardzo <clears throat> podziękować wszystkim tym, dzięki którym ta grupa istnieje. No i tutaj w szczególności Maćkowi, że znalazł takie fajne miejsce tutaj, że po Poznańskiej tutaj też duża sala, też przestronnie. No i że jest takim tym, no, można powiedzieć, ojcem tej grupy. Ja już nie pamiętam, kto dał tą nazwę Środek, ale no, grupa się przyjęła. I jest bardzo ważnym, to się tak ładnie mówi, bardzo ważnym punktem na mapie tego miasta. <clears throat> Piątek, środa, no piątek, środek, godzina 13, no jest to... Pamiętam, w pandemii to mieliśmy takie hasło, nie, że jak to było, że nie pij w piątek, coś tam, coś, nie, już nie pamiętam. Coraz starszy jestem. A na temat pokory to powiem wam tak, że temat pokory to powiem tak, że no właśnie tu jest najbardziej widać na tej grupie ten brak tej pokory, nie? Nie ma służb, wszystko zasuwa Maciek i to jest takie, to jest właśnie ten brak pokory, który jest tak samo i do mnie się tyczy, nie? Ja dzisiaj jak rano wstałem i byłem rano u swojej pani psycholog, to do mnie tak doszło, że no tak naprawdę to najważniejsze dla mnie to jest zrobić coś dla drugiego człowieka, nie? Ale jak ja jestem w stanie coś zrobić dla drugiego człowieka, jak ja nie jestem w stanie nic zrobić w domu? Nawet pozmywać tych garów, poodkurzać. Jest to dla mnie takim... Szuka się jakichś takich wielkich historii, a to życie polega na tych małych, na tych takich, no, że tak powiem, To tutaj na tej sali mnie to chyba właśnie nawet na tej grupie albo na tej wtorkowej, dziękuję bardzo, chyba Radek albo ktoś powiedział coś takiego pięknego, że w tym trzeźwieniu to chyba chodzi o to, żeby nie zdobywać te laury, tak jak kiedyś, tam skóra, fura i komura, kto jaką furą przyjechał, gdzie był, tylko się liczyło, tylko się powinno liczyć coś zupełnie innego, coś, o czym tak naprawdę ja nie mam pojęcia, czyli te służenie drugiemu człowiekowi. Nie? To jest ta pokora, nie? Że u mnie to po prostu bardzo kuleje. Ja sam widzę, jak ja, nawet jak przekazywałem ten program, to na początku to och, to tak, bo to ja przekazuję, to tego. Ale później to coraz bardziej, coraz bardziej i tak teraz, jak tam na tych grupach na Pendolino się pytają zawsze przed przerwą, znaczy na koniec meetingu, bo tam jest tylko jedna część, kto może sponsorować, to ja tak nieraz się patrzę po tej sali i tak tą rękę nie za bardzo chcę wyciągać, bo a nuż ktoś podejdzie, nie? I uważam, że sponsorować się nie powinno odmawiać. I w wielu kwestiach. No teraz miałem służbę, prowadziłem tam na placu Grzybowskim, ale no jestem po prostu, nie jestem taki wyrywny, nie? I to jest we wszystkim. Kiedyś nawet tego nie zauważałem. Kiedyś mówiłem, no bo ja założyłem tyle grup, no nie, bo ja tam prowadzę na WhatsAppie tyle grup, na Facebooku, tutaj, tego, ale to dzisiaj wiem, że jest to mydlenie oczu, że ta służba, ten wymiar tej anonimowości i tej bezsilności wobec tego alkoholu, to polega tak samo i na tej służbie, nie? Żebym ja odczuwał radość, że ja coś mogę zrobić dla drugiego człowieka. To jest sens tej pokory, nie? Że tak naprawdę to wszystko, co było z tamtego świata, nic nie jestem w stanie przenieść na te nowe życie, nie? Na życie, o którym nie miałem zielonego pojęcia. Nie? Ja nie wyobrażałem sobie, że ja tak mogę żyć. Nie?
Że ja komuś nie będę zazdrościł, jak ktoś nie będzie tam, gdzie ja. Że będę się modlił, teraz się nauczyłem się modlić, najpierw się modlę o dobro innych ludzi, a później dziękuję za to, co mam, nie? A o swoje w ogóle nie proszę, nie? Tylko niech się dzieje wola Twoja i żebym był użyteczny dla innych ludzi. No i te użyteczny mi tak ciężko idzie przez gardło, bo kurczę, będę. Nieraz, wiecie, nieraz są te telefony w nocy, to tak, ej, co tam jeszcze tam w nocy, tam po 10, po 11, nieraz po 12 już wyłączam, nie? Ale nieraz jak ktoś właśnie tak po 10 zadzwoni, kurczę, i tu trzeba odejść od tego telewizora, od tego serialu na Netflixie jakimś tam i pójść do drugiego pokoju, bo <laughs> tu się po prostu ratuje życie, nie? Ktoś ma taką samą sytuację jak ja. Ja wiem, że dla mnie napicie się, no to jest to samo, co samobójstwo po prostu, nie? To samo jest teraz, tutaj kolega mówił o tym paleniu. Ja teraz też mam z tym paleniem, ja już <clears throat> kiedyś tam 12 lat nie paliłem, ale teraz nie palę 2 lata i słuchajcie, i tak sobie mówię, a tam no może pić to nie, ale zapalić to dlaczegoż by nie, tak? Ale ja wiem, że jak zapalę, to ja się napiję, bo ja tak zrobiłem. 12 lat nie paliłem, zapaliłem i po 15 się napiłem. <laughs> No, tak to działa po prostu. Daję sobie te furtki, nie? Bo to jest tak jak z alkoholem. Najpierw mi tam ćwiartka już byłem zadowolony, pół litra zadowolony, a później to litra piłem i było mało, nie? I tak samo jest z tym papierosem. Zapalę go, ja już to przerobiłem, no ale ten pierwszy to wiadomo, że jak mnie po 12 latach, jak mnie rąbło, to dobrze, że fotel był pod nogami, bo no ale aż mi się tam jakby, nie wiem, narkotyków nigdy nie brałem jakichś takich, no ale kiedyś po marihuanie mnie tak odcięło właśnie, nie? Tak jak po tym papierosie. Ale co, później miesiąc, dwa, trzy palenia i patrzcie, te papierosy nie dają radochy, no nie? Nie ma tej ulgi, a kaszel coraz większy, no to coś mocniejszego. No i tak to się zaczęło.
Także tej pokory się cały czas uczę. Nie traktujcie tego jako wykładu, tylko to są moje wieloletnie doświadczenia i mogę się mylić, ale mnie się tak wydaje, że to właśnie o to chodzi. Nie? Że im więcej mogę z siebie dać, tym po prostu jestem pokorny. Nie? Służąc sobą dla drugiego człowieka. I na koniec jeszcze powiem, też żeby się ratować, że złapałem się na tym, że jest to dar, że niektórzy ten dar mają, a niektórzy nie mają. I mnie się wydaje, że jeszcze go nie mam. Ale wiem też, że ta wiara, nadzieja i miłość, wiarę jakaś tam jest, nadzieję trochę mam, że jest tam coś, że warto żyć w ten sposób, bo w tym życiu mi się to opłaca, nie? Ja podobnie tak jak Włodek tu mówił, nie kradnę, nie kłamię, nie oszukuję. I okazuje się, że to życie mi jakoś pomaga. No. I słuchajcie, ja nie wiedziałem, że to dzisiaj rocznica i dostałem kawałek tortu. I się bardzo cieszę. Także wszystkiego najlepszego i następnych w zdrowiu 21 lat. Dziękuję bardzo.